Witam. Dziś drugi dzień hartowania kurcząt. Mamy taką pogodę, jest 20 marca. No i słoneczko. Jest jeszcze zimno, ale do słońca jest bardzo fajnie. Tu one są te kurczęta są na wyjściu, znaczy w bramie garażowej. I tak są wystawiane. Tutaj klapa od chowalnika jest otwierana. Nawet już próbują wyskakiwać z tego, bo już są na tyle do tego, no ale to można zobaczyć, jak one od razu słońca tutaj może mają niewiele, bo tak jak widać, że kąt padania jeszcze tego światła jest dość, słońce jest dość nisko. No i ten dość duży kąt, no, dość duży kąt jest stosunkowo do deski. Jak będzie słońce wyżej, będzie automatycznie tutaj doświetlało dużo więcej. No ale to powiedzmy tak jak mówiłem, 20 marca. No i takie są maluchy. Trzeba strasznie uważać w tym właśnie okresie, o chociaż cały czas siatkować. Miałem tutaj kiedyś przypadek właśnie w tym miejscu, nawet było cofnięte trochę dalej. Sroki. Tutaj sroki, no nawet słychać jak lecą, nawet widać jak lecą tutaj całymi stadami. Nie wiem, czy je dobrze mierzę, no ale odleciały. I tutaj się usadowi na którymś z tych drzew, a słoneczko jest tak wysoko, żeby dostawało do góry. I no i przymierzy i słyszą te kurczęta w środku. No i zdarzyło się, że tutaj jeden no to z zeszłego roku, 2 lata temu. I teraz właśnie uważam, żeby cały czas było siatkowane tutaj od góry, jak są kurczęta otwarte właśnie w ten sposób jak brama garażowa, bo no jak pokazuje, licho nie śpi. Z każdej strony trzeba uważać, bo nigdy nie wiadomo, no tam na termometrze nawet nie wiem ile tam, nie wiem, około 30 stopni jest w słońcu, ale widać, że fajnie tego, no i przede wszystkim słońce, takie pierwsze promyki słońca, no te kurczęta, no i dopływ świeżego powietrza, zupełnie inne są te kurczęta, one się tak cieszą, no bo jak są zamknięte, później też pokażę te, co są jeszcze w piwnicy, takie malutkie, one są wyklute w niedzielę, dość tak powiedzmy, że udane klucie. Wykluło się fajnych, zdrowych kurczątek dość sporo. Wszystkie są w kartonie, tak jak tego całe, wszystko oparte na kartonie w hodowli, no bo wysyłki w kartonie, Odchowalniki pierwsze są zrobione z kartonu <laughs> i bez kartonu niewyobrażalne funkcjonowanie. Dziś, tak jak mówiłem, 20 marca, generalny strajk rolników. Przed chwilą rolnicy właśnie traktory jechały tutaj na strajk. Będą blokować w dużej mierze tutaj Kraków, całą obwodnicę krakowską. Walczą w słusznej sprawie. To my jako hodowcy, czy to gołębi, czy drobiu, jesteśmy bezpośrednio tak samo dotknięci tym, co się dzieje na gospodarstwo, no bo tak jak kiedyś też wspominałem, najpierw oni, później my, no później będą zakazy, już były takie pierwsze przymiarki do zakazywania, w sumie to rejestrowania, ale to jest pierwszy krok do zakazu hodowli drobiu takiego przydomowego. Pierw ograniczenie, później już całkowicie zakazywanie i takimi małymi krokami mówią nam, że wolność i tak dalej, no ale codziennie tej wolności jest coraz mniej. Już coraz rzeczy, które wcześniej można było zrobić, dzisiaj już nie można. Ja na przykład też opalam kominek mam i drewnem i ja uważam, że to jest najbardziej ekologiczny sposób ogrzewania i przede wszystkim to jest sposób, który jest taki naturalny i odnawialny. Jak jest prawidłowo gospodarka leśna prowadzona, no to wycina się drzewo, sadzi się na nowo i powiedzmy to jest bez końca. No i przede wszystkim sposób można by pewnie zarządzić, żeby te piece były bardziej sprawne technicznie, znaczy takie, żeby parametry miały większe, a lepiej ci, co palą, to mniej więcej na tej zasadzie, żeby złapać złodzieja, to oskarży, że wszyscy są złodziejami, tak jak tutaj mam sąsiedzi, którzy palą takimi jakimiś dziwnymi rzeczami, plastikami i ogólnie śmieciami, no to żeby takich wyłapać, no to wszyscy zapłacą cenę i wtedy jest już wszystko jest załatwiane. Nie trzeba się trudzić wiele, bo zakazujesz, a poza tym piece to już jest technologia, która już długo jest produkowana, a trzeba zmienić technologię, żeby ożywić rynek, no i trzeba kogoś poświęcić. Wracając do kurczątek, tak jak widać, rosną fajnie. Jest tutaj w sumie, tak jak tak z grubsza przeglądałem, no to jest Dużo kogutów, no ale z tych Lakenfelderów jest dużo, ale jako mają taką tendencję, od razu chcą łapami wydrapywać właśnie w tych karmidełku, żeby tą paszę wyciągać. No i zaczynają, już teraz się pojawiła pierwsza trawa, będą dostawać powoli zielonkę. Kurczęta bardzo lubią. No i przede wszystkim no to samo, ta wiosenna jest najbardziej wartościowa trawa. Najbardziej. A później jak przyjdzie pogoda, one będą wystawiane tak jak są teraz, całą paczką. Wystawione są na zewnątrz i tylko na noc jest im palona. No ale to zapowiadają teraz deszcze, jeszcze mróz w tym, dziś był dość taki spory, minus 3 stopnie, pozamarzało wszystko. Także jeszcze może by było im zimno, ale już za niedługo i będą wystawiane właśnie przez siatkę na trawę. One sobie wydziobują tą trawę bezpośrednio przez siatkę. Tu mają zabezpieczone, nic im się w nocy nawet nie podkopie. Jest tak pomyślane i żarówka im się, tak, ja im palę żarówkę, no i przede wszystkim nie ma sprzątania. Cały czas są na świeżym powietrzu, tu się tak powiedzmy ta klapa się zamyka. Tutaj co jest, tylko to jest z takim otworem na 2 cm wysokie, także mają dopływ świeżego powietrza, także wymiana powietrza, no nie na tyle duża, żeby ta żarówka, tu jest w sumie 60 żarówka zwykła, żarówka takim funkcję ma świecenia i grzania. I przy takiej grubości płyt, no ciężkie jest, to jest ciężkie do manipulowania, ale ogólnie ktoś dzwoni, później odzwonimy, ale ogólnie jest tak, że dobrze izoluje. No już koguty się już biją, już pierwsze awantury. No i takie kurczątka rosną, zaraz zejdziemy do piwnicy. Dziś były właśnie czyszczone rzeczy, to znaczy czyszczone inkubator i uważam, że najlepszym metodą na dezynfekcję inkubatora to właśnie jest słońce. Tam leży ten inkubator, ja to przed chwileczką tego, no to do słoneczka najbardziej efektywnie jest właśnie słońce, które dezynfekuje. Ale to tak na marginesie najlepszym tego, dlatego kurczęta, które wszystko, co jest na słońcu, to raz, że przyswajalność witamin, wchłanialność witamin jest dużo, dużo większa. Na bieżąco to wszystko się dezynfekuje. Dopływ świeżego powietrza to jest nieporównywalnie stosunkowo do zamkniętych pomieszczeń. To te kury, to wszystko Żywotność, zdrowotność od małego, jak są wychowywane właśnie. No i później, tak jak mówiłem, zielonka dodatkowo na wiosenna, najwięcej witamin. Krwawnik, ogólnie cała trawa, wszystko ma jakieś tam składniki, które kurczętom jest to tego, no i no, tak jak tutaj czy mlecz, czy krwawnik, czy jakąś babkę, czy tego, to są naprawdę bardzo fajne rzeczy, które właśnie kurczęta w tym okresie takim wiosennym najlepsze, tylko bo później letnie kurczęta, ja uważam, że najlepszymi kurczętami są właśnie takie od lutego, marzec, kwiecień. Te kurczęta są, nie jest za ciepło. Jak się jeszcze tak wystawia je, to one się dodatkowo tak powiedzmy hartują i no, wychowują się takim na zdrowo, na świeżo, na świeżym powietrzu. No i jak jest zbyt gorąco, to ja zauważyłem, że te kurczęta są już takie, ta już trawa już jest taka, nie, jak w lecie na przykład, to ta trawa już nie jest taka soczysta jak ta wiosenna i za dużo, za gorąco jest. I wolniej kurczęta rosną, nawet na tych samych tego rzeczy się trzeba na przykład często zakwaszać, woda się psuje, no i dużo więcej jest problemów. Przy takich, powiedzmy, tak jakby było pogodnie, tak jak teraz jest, słoneczko, nie mocno gorąco, ale żeby tak jak są, już tutaj mają odsłonięte od wiatru, bo jest to powiedzmy takie drobne powiewy wiatru, ale w słoneczku im jest bardzo fajnie, cieplutko, tak jak widać. I tak, ja za chwileczkę tutaj zabezpieczę i zabezpieczę im tutaj i pokażę jeszcze te, co są na dole. Tak jak mówiłem, fajnie się tego też będą miały dziś sprzątane, wymieniane, w sumie one są na trocinach, wymieniane trociny na świeże, karton tak samo wymieniany, żeby tego, jak nie mam kartonu, to daję też go do słońca. Słońce suszy, dezynfekuje automatycznie ten karton. No nie zawsze się zdarza, żeby takiej wielkości, jakby się chciało, ale sroka już jest, lecą następne. Ale całymi stadami latają. No i to jest zagrożenie bardzo duże dla kurcząt. One z daleka słyszą i sroki to takie mają instynkt takie, no, nawracają, a nie, poleciały dalej. I mają taki instynkt szperacza, takie gdzieś tutaj zerkną, gdzieś podlecą, jak słyszą właśnie takie, no kurczęta cały czas robią hałas i to przyciąga takie drapieżniki. Także robimy pauzę, zabezpieczamy i pokażę to, co jeszcze jest na dole. No i tutaj ula, ale się wystraszyły.
Nieprzyzwyczajone, żeby ktoś do nich mówił. No i tutaj mamy właśnie tak 45 kurczątek się wykluło z 56 jajek. Było 6 się nie wykluło, reszta była niezalężona. No i tak jak tego, no powiedzmy od niedzieli są takie kurczątka. Teraz właśnie będą mieć wymieniane trocinę. Daję takie odpylone trociny, żeby nie powodowało to łzawienia z oczu. No i co, powiedzmy, w zależności od potrzeby, ale co 2 dni wymieniam trocinę i jest bardzo fajnie. Te kurczęta się tutaj dobrze czują. No jak widać, żaróweczka może tak za bardzo doświetla. Żaróweczka jest 40 i to jest wystarczająco tak ciepło jest. Wystarczający na żarówce 40. No, problem jest tego, że z trociną, że one często do poidła dają te trociny, no i na karmie, tam gdzie dostają jedzenie, to tak samo dostają na samym początku na takim talerzyku, żeby szybciej jadły. O. No nieraz te kurczęta jak tego, no i wrzucają trociny często do środka, a później już mają ten karmnik taki dany do środka, taki z otworami i sobie tak wyjadają. A przede wszystkim jak daję te dodatki tego, no to do karmnika nie można tego nasypać. To się zbiły tam właśnie w kąt, to tak, żeby nie za bardzo nie będziemy przeszkadzać. No ale tak jak widać, kurczątka w większości to są Lakenfeldery, te wszystkie ciemne i no niektóre jasne. Tak się klują, ale tutaj w tym te klucie akurat było bardzo dużo tych Lakenfelderów ciemnych. Tak jak widać, jasne, tak jak ten tutaj obok, to jest, no to wszystko są te trzy na przykład obok siebie, to są Lakenfeldery, no i widać, że jest jasny, taki siekowaty, później bardzo jasny, no i ciemny. No i troszeczkę jest kurcząt podkarpackich. Tu jest jeden pewnie kogut będzie z czubatki staropolskiej. No a tak to na różyczkowym podkarpackie. No powiedzmy, że tam było kilka jajek, które po prostu były dorzucone dodatkowo. Tak w większości to były właśnie Lakenfeldery wyklute. Zalężenie bardzo ładne. Wiem, że było 6. No w tym okresie można też sprawdzić kurka kogut po skrzydełkach. Może kiedyś pokażę tak samo jak ja sprawdzam to po skrzydełkach, jak to kurka kogut. Pierwszy, drugi dzień dobrze jest właśnie sprawdzić, ile się ma kogutów, ile kurek. Można nawet od razu przebrać, żeby można, no tak jak mówię, no można to sobie sprawdzić kogut kura na samym początku. Kiedyś może przy następnym klucie, za chwileczkę pokażę inkubator, za niedługo też będą następne, to przy następnym może pokażę właśnie jak sprawdzić, bo to trzeba mieć dwie ręce wolne, żeby złapać kurczaka, wziąć do ręki i rozłożyć skrzydełko, żeby to zobaczyć. Ale tak jak widać, tu się taki przytrafił jeden kolorowy, jeden taki, no niektóre Lakenfeldery takie siwo, siwo-czarne, no i bardzo jasne, praktycznie białe. Także pokażę jeszcze metodę na obracanie jajek, taką szybką w inkubatorze, takim bez funkcji automatycznego przekrętu, to w sumie on jest z funkcją, ale żeby weszło więcej jajek, no to zrobiłem no jajka są na siatce i automatycznie wchodzi zamiast 50 tam 6, to wchodzi praktycznie 80. Na samym początku, później z czubatki miałem akurat duże niezalężenie jajek, no i teraz się zrobił luz już w tym inkubatorze, też zawsze daję więcej tych jajek, żeby po prostu nie było większych strat. No, na samym początku pierwsze 5 dni jest dużo, później prześwietlenie po pierwszym 5 dniach, no i wtedy automatycznie można no, te, co są niezalężone, odrzucić. No i ten inkubator, powiedzmy, że cały czas jest pełny. Na samym początku może jest przepełniony, ale później już się robi taki normalny. Także pauzę, pokażę jeszcze, jak ja z tymi jajkami. No i mamy tutaj te jajka. Zaraz inkubator zacznie piszczeć, ale taka szybka, szybka demonstracja. Ja, jak są takie jajka rozłożone na siatce i tyle wystarczy, biorę tylko ręką, delikatnie przekładam, dobrze jest zwilżyć, żeby nam się te jajka nie no i nie trzeba przekładać i powiedzmy, że taką operację na samym początku, pierwsze dni 2-3 razy dziennie, później już nie ma to za bardzo znaczenia, raczej znaczenie ma, ale już nie w takim stopniu jak na samym początku inkubacji, bo inkubacja jajek, ten zarodek jak już się zawiąże, no i tak ja to tak delikatnie, no tak jak widać, troszeczkę się miejsca już zrobiło, odbył no, dość duży odrzut tych jajek. One na samym początku miały krzyżyki założone, też były w innym inkubatorze też założone, no żeby było po prostu swobodnie. Tamten się kończył, wrzucone były jeszcze jajka, żeby ja to tak robię, że Do każdego inkubatora dorzucam jajek. Zanim jeszcze jest ten 18 dzień, to powiedzmy, że tak sobie obliczam, żeby załączam ten powiedzmy gdzieś w 12 dniu i dokładam do, tam się mają kluć, ale już tam też był jakiś tam odrzut z tych jajek, no to tam dokładam jajek i zapalam następny inkubator, żeby po prostu było więcej tych jajek. No te pierwsze 5 dni po pierwszym prześwietleniu tutaj odpadają i z tamtego inkubatora wcześniejszego przekładam. W sumie cały czas są dwa inkubatory i tak samo będzie na tej zasadzie, że tutaj do tych jajek teraz mamy od 12, tutaj mamy od 12 jest inkubator, dziś 28 dni inkubacji, no i gdzieś koło, no praktycznie już nazbieram sobie jajek, będzie załączony inkubator właśnie kolejny, gdzieś koło 12, może tego, może wcześniej, zobaczymy jak będą, zrobimy pauzę. No i już zamknięty, no, temperatura spadła na 26 i no tutaj był 12, jest na inkubatorze 12, dlatego jest 28 dzień inkubacji i tak jak mówiłem, do jednego wkładam jajka w 12 dniu, do 18 jest w tym inkubatorze, prześwietlam i jednocześnie wkładam jeden i do drugiego dorzucam. Zawsze jest tak, że no nie jest stuprocentowe zalężenie i wtedy można sobie po prostu tymi troszeczkę jajkami przeżonglować. No i w jednym i drugim po pierwszym prześwietleniu jakieś tam jajka odpadają. Te, co są w drugim inkubatorze, przechodzą do tego, który był dopiero odpalony, a tam się w tym drugim inkubatorze się po prostu kurczęta już klują, już 18 dzień inkubacji, zwiększenie wilgotności. Ja tak jak niektórzy, nie wiem, czy jakby się uciszył ten inkubator, to zrobimy pauzę. I jeszcze na koniec chciałem powiedzieć, odzywa się inkubator, wilgotność. Ja nie utrzymuję, ja się pokażę, 45 do maksymalnie 50. On się ustabilizuje jeszcze chwilkę i się ustabilizuje, ale wilgotność u mnie nie przekracza 50. I fajnie się kurczęta, im większa, bardzo częstym błędem jest przy inkubacji i dlatego No są później takie rezultaty kiepskie, jest za duża wilgotność. Wilgotność, już nawet są tendencje, żeby początkowa faza jest inkubacji na sucho, no powiedzmy tylko tyle, co wilgoci zaciąga z powietrza. No, często ludzie mają, ja mam na przykład w piwnicy, a gdzieś tam po łazienkach, w suchym pomieszczeniu jednak trzeba dolać tej wody, ale tak jak tutaj ta wilgotność się utrzymuje od 45 do 50 maksymalnie wilgotności, wtedy bardzo ładnie się te, no już poszło do góry i ono tak dociągnie do 60, no jak był otwarty inkubator i bardzo ładnie się te, no widać, że się naprzemiennie tego 45, 46 i tego, no i taka wilgotność jest wystarczająca, nie potrzeba więcej. Bardzo często jest powodem tego, no, duża wilgotność powoduje to, że kurczęta się po prostu, jak już są te zarodki dużo, to topią się w jajko. Za dużo wilgotności jest, ta komera się powiększa, no i wody jest za dużo w jajku i normalnie kurczęta się topią i przez to dobrze jest właśnie mniejszą, tak jak tutaj widać już 47, ale tak do 50 maksymalnie u mnie jest inkubacja i bardzo fajnie to, bardzo tak jak było widać, kurczęta się bardzo ładnie klują. No nieraz się zdarzy, że coś, ale w większości to przypadków to jest właśnie jajka niezalężone. Jeżeli są zalężone, no to się klują bardzo, bardzo ładnie. Dobrze jest też dorzucić taki, bo ja tak do końca nie wierzę temu hydrometrowi, który jest w środku, i dorzucam taki testowo, dorzucam, gdzieś tu jest, no, gdzieś tam przy tym drugim był. Dorzucam taki hydrometr z termometrem, taki dodatkowy, taką sondę, nie wiem gdzie on jest nawet. Teraz go nie znajdę, ale a tu jest. Zaraz już tutaj pokażemy. Się pozawijał w kable. Dobra, już będziemy tam. Nie dam rady. Dobra, mniejsza z tym, bo się zawinął w kable, tutaj kable przedłużacze na jak to zawsze jest, gniazdek jest nie za mało albo nie w tym miejscu, co by się chciało. Są te gniazdka. W każdym bądź razie pokażę. Taki hydrometr z taką sondą i tutaj jest czytnik i dołożyć jako dodatkowe. To nie kosztuje tam powiedzmy, nie wiem, 10 do 20, no nie wiem, około 10 zł.
Na dwie baterie akurat, baterie są do wymiany, ale tutaj od razu mamy, ja już tu posprawdzałem inkubatory, także jest dobrze, no bo od czasu do czasu jest dobrze dorzucić właśnie taki hydrometr, bo tak jak tego, no to mierzy, powiedzmy mamy takie już dodatkowe taką kontrolę, bo to wszystko może się zepsuć, to jest takie, że jest teraz, a później tak, żeby mieli 100% pewność, jaką mamy wilgotność i temperaturę w inkubatorze, no bo tam różnice tam kilku w stopniach, do pół stopnia, może być tych różnicy między tym a tym, to powiedzmy to jeszcze tak do pół stopnia, jak jest różnicy, to jest wszystko w porządku. Także pozdrawiam wszystkich, jak zwykle zapraszam na kolejne filmy. Wszystkim tym, którzy inkubują teraz, to udanych lęgów. Niech się kluje jak najwięcej, wiosna idzie, nowe życie, także pogoda, żeby się utrzymywała. Wszystkim, którzy właśnie teraz zaczynają tę inkubację, żeby no przede wszystkim pogoda to też jest ważny czynnik przy wychowie późniejszych małych pociech. Także pozdrawiam, do usłyszenia, trzymajcie się, cześć.